Dzień dobry, dzień dobry. Zaraz sprawdzimy, kogo dzisiejsze czytanie będzie dotyczyć. Zobaczymy, wyciągniemy tak z trzy karty i tak nakreślimy troszeczkę. O kim może być? Hmm. No ja tutaj widzę, że zaczęło się tak niewinnie, od jakiegoś flirtu, od miłych rozmów, fajnych chwil takich. Bardzo szybko natomiast mogło pojawić się coś prawdziwego, jakieś uczucie, które być może przyszło troszeczkę niespodziewanie, trochę takie nieproszone, bo tutaj też w środku pomarańczowe światło, tak? Czyli widać, że są jakieś przeszkody, są przeszkody między wami, być może nawet w postaci osób trzecich, ewentualnie inne przeszkody, może w główce, tak? Jakieś blokady przed większym takim zaangażowaniem. Zaraz sprawdzimy, co ta twoja osoba, co ona myśli aktualnie o tobie, o was. Okej, czyli widać ta świeża energia, coś ekscytującego, co mocno porusza. Tutaj dużo chemii, namiętności, przyciągania, ogień, ogień, tutaj pożądanie po prostu, pasja jakaś. E, widzę, że ta twoja osoba może mieć ochotę działać, flirtować, ruszyć do przodu, natomiast bardziej ona kieruje się sercem niż takim planem na lata, na przyszłość. To takie myślenie na zasadzie e, chcę ją, jego, tu i teraz, w tym momencie, bez większego takiego zaangażowania. Czyli jest ta chemia, pasja, przyciąganie, no ale dobrze jest jak jest, tu i teraz. E, no tutaj widzę, że ta twoja osoba widzi was jako jedną z możliwości. Nie umie podjąć jakiejś decyzji, w którą stronę chce iść. Być może właśnie tutaj są jakieś te przeszkody, te pomarańczowe światło, tak? Jakieś stabilne życie. Tutaj nawet um, widać, nie? I ta twoja osoba może mieć problem z podjęciem jakiejś decyzji, jeżeli chodzi o was. Ojejku, as kielichów. Czyli widzę, że są tutaj uczucia, które są prawdziwe. On myśli tutaj, on, ona, ta twoja osoba myśli z serca. Są tutaj rodzące się jakieś emocje, czułość, romantyczne takie myśli też. Widać, że te myślenie się zmienia. Tu już nie ma czegoś takiego na zasadzie dobrze mi jest tu i teraz, tak? Ta twoja osoba nie chce już relacji bez zaangażowania. Widać, że ona ma te uczucia, te uczucia się pojawiają i ona już chce czegoś więcej. Natomiast, no, ósemka mieczy. Widać, że coś tą twoją osobę blokuje.
Mimo uczuć, które się pojawiły, tak? Myśli są pełne jakichś takich wątpliwości. Jakiś taki strach tutaj może być, czarnowictwo, jakiś pesymizm. To bardziej taka blokada mentalna. Bardziej takie zamykanie się w swoich myślach, w swojej głowie, niż taka jakaś realna przeszkoda. Czyli my sami widzimy, że jest jakiś problem, sami stwarzamy ten problem, tak? Szóstka kielichów. Widzę, że ta twoja osoba może wracać myślami do takich fajnych, ciepłych chwil z przeszłości. Być może z tego tutaj flirtowania brakuje mu tego. Jest ta tęsknota bardzo mocna. Widać, że jesteś ważną osobą w życiu tej twojej osoby, natomiast jest tutaj jakaś blokada przed podjęciem jakichś takich większych działań. Jeszcze zobaczymy, co ta twoja osoba chciałaby tobie powiedzieć. Wyciągniemy tak z trzy wiadomości. Chcę ci powiedzieć, co czuję, okej. Czyli widać, że te uczucia są ze strony tej twojej osoby wobec ciebie, natomiast jest też ta blokada, tak? Być może ta twoja osoba nie wyznała ci jeszcze tych uczuć, być może się boi też z jakiegoś powodu. Moje życie nie jest tak poukładane, jak się wydaje. No właśnie, czyli widać te pomarańczowe światło. Jest tu jakaś blokada, są tu jakieś przeszkody, tak? Być może właśnie tak jak mówiłam, czy osoby trzecie, czy tutaj nawet blokada na, w swojej główce, tak? Przed większym jakimś takim zaangażowaniem. E, szukam cię wszędzie, czyli widać, że ciągle ta twoja osoba myśli, tęskni, wraca gdzieś myślami, być może też porównuje ciebie do innych. No widać, że jesteś ważną osobą, widać, że są tutaj uczucia, ale są też jakieś blokady. Blokady nawet przed podjęciem działań. Do kogo pasuje? Bierzcie śmiało. A my co? Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!